Szaweł z Tarsu dyszał żądzą nienawiści do uczniów pańskich i siał grozę. I do Damaszku poszedł po to, aby uczniów pańskich ścigać. Pojawił się przed nim Pan i zadał mu pytanie, czemu mnie prześladujesz, Szawle? Na 3 dni stracił wzrok, nie jadł i nie pił, aż przyszedł w Damaszku do niego Ananiasz, natchnięty rozmową z Panem, i ściągnął łuski z jego oczu. Ananiasz sam nie mógł zrozumieć, nie mógł pojąć, jak ten, który siał grozę, zyskał dobro od samego Pana. A Pan powiedział Ananiaszowi: Szaweł będzie moim narzędziem. Wybrał go jako swoje narzędzie wtedy, gdy Szaweł wciąż siał grozę.